Jesteś po trudnym callu, po trudnej wymianie mailowej, robiłaś właśnie super stresujące zadania. Twoje ciało potrzebuje się ruszyć. Nawet jeżeli nie czujesz, że tego potrzebujesz, tylko wolisz zostać cały czas w tym siedzeniu, skupieniu i działać dalej, to twoje ciało naprawdę potrzebuje ruszyć się, żeby dotarło do niego, że zagrożenie minęło. Tak samo jeżeli leżysz na kanapie, scrollujesz, a w głowie huczą ci po prostu negatywne, lękowe myśli, to również dla twojego ciała jest to sygnał, że doświadczasz bardzo wysokiego zagrożenia, skoro boisz się i jednocześnie się nie ruszasz. W naturze to byłaby sytuacja, że po prostu jesteś w potrzasku, że bezpieczniej jest nie ruszać się przy tak silnym zagrożeniu. I to napędza właśnie tą spiralę lęku i nie pozwala ciału przejść w tryb relaksu, takiego zorientowania się, że zagrożenie już minęło. To jest bardzo prymitywny mechanizm, ale naprawdę działa. Spróbuj rozchodzić, czy nawet włączyć delikatne kołysanie ciała, czy delikatny ruch, pokrzątać się po domu i oderwać się troszeczkę od ekranu. Ponieważ patrzenie na ekrany w bezruchu, ze skupionym wzrokiem dla naszego prymitywnego umysłu to jest znak wysokiego zagrożenia i napędza spiralę lęku i uniemożliwia przeprocesowanie emocji. Też potrzebujemy poprzez ruch przeprocesować emocje. Ten podział głowa-ciało jest złudny, iluzoryczny, jesteśmy umysłem ucieleśnionym i potrzebujemy ruchu ciała, by przeprocesować też treści mentalne. Po więcej treści psychoedukacyjnych i łączących ciało i umysł zapraszam na kanał Higiena Myślenia. Obserwuj po więcej.